Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do Nikodema: Tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Kto wierzy w Niego, nie podlega potępieniu, a kto nie wierzy, już został potępiony, bo nie uwierzył w imię jednorodzonego Syna Bożego. Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony, zapewnia nas dziś sam Jezus Chrystus. Te słowa potwierdził całym swoim życiem, a zwłaszcza męką, śmiercią i zmartwychwstaniem. Dokonał odkupienia człowieka z jego win i grzechów. Napominał z miłością i troską tych, którzy wyrzucili Boga ze swojego serca i życia. Kiedy przychodzimy do Kościoła, widzimy, że od prawie 2000 lat niewiele się zmieniło. Chrystus wciąż pragnie naszego nawrócenia, czekając na spotkanie z nami w sakramencie pokuty i pojednania. Nieustannie też na ołtarzach całego świata ponawia ofiarę, którą złożył na krzyżu. Niestety, niewiele też zmieniła się postawa człowieka wobec tych faktów. Wielu jest jeszcze obojętnych. Dziś przeżywamy uroczystość Najświętszej Trójcy. Czyniąc znak krzyża i przyzywając Ojca, Syna i Ducha Świętego, rozpoczynamy i kończymy każdą modlitwę. Jest to równocześnie nasze wyznanie wiary w jedność i nierozerwalność trzech osób boskich. W prefacji, którą słyszymy podczas dzisiejszej mszy świętej, kapłan zwraca się do Boga Ojca. Ty z jednorodzonym Synem Twoim i Duchem Świętym jednym jesteś Bogiem, jednym jesteś Panem. Nie przez jedność osoby, lecz przez to, że Trójca ma jedną naturę. W cokolwiek bowiem dzięki Twojemu objawieniu wierzymy o Twojej chwale, to samo bez żadnej różnicy myślimy o Twoim Synu i o Duchu Świętym. Tak, iż wyznając prawdziwe i wiekuiste bóstwo, wielbimy odrębność osób, jedność w istocie i równość w majestacie. Jak widzimy, relacje, jakie zachodzą między osobami Trójcy Świętej, są niezwykle skomplikowane i trudne do ogarnięcia za pomocą tylko rozumu. Tu może bardziej niż w innych przypadkach potrzebna jest łaska głębokiej wiary.
Kiedy więc ponownie będziemy czynili znak krzyża, zwróćmy większą uwagę na wypowiadane wtedy słowa i dołóżmy większej staranności przy wykonywaniu odpowiednich gestów. Szczęść Boże!